Witajcie kochani, ponieważ sezon grzybowy w pełni, opowiem, jak wyglądają kanie i których e, podobnych do kań ja nie zbieram. E, Będzie to ważne szczególnie dla tych, którzy e, nigdy jeszcze sami kań nie zbierali. Pierwszą cechą charakterystyczną jest bardzo wysoka nóżka. Nóżka jest powyżej dwudziestu centymetrów. Jeżeli jest krótsza, nie zrywamy. To jest cecha charakterystyczna każdej kani. Kania rośnie na wysokiej nóżce. Dodatkowo na każdej nóżce jest obrączka, która, jeżeli jest pogoda słoneczna, ta obrączka jest ruchoma. Niestety po deszczu często ta obrączka jest po prostu napuchnięta, więc trudno sprawdzić, czy nie jest zrośnięta z nóżką. Po deszczu kapelusz kani też nie wygląda ciekawie, ponieważ wszystkie te centki są spłukane przez ulewny deszcz i y, możemy mieć obawy, czy mamy do czynienia z kanią, czy nie. To jest akurat kania, no ale niestety tak wygląda po ulewnym deszczu. Na przykładzie młodej kani pokażę, jak wygląda ten grzyb. Nigdy nie jest kapelusz śnieżno-biały. Kapelusz jest taki bardzo pastelowo-jasnobrązowy, z ciemnobrązowymi centkami. Kapelusz nie jest gładki, jest taki pokryty jakby nierównościami. Centki można zdjąć łatwo, bo to są odrywające się części od stożka wzrostu kapelusza i rozchodzące się wraz z, ze wzrostem tego kapelusza. Także y, brzeg kapelusza jest y, taki postrzępiony, u młodszych kań bardziej postrzępiony, u starszych te postrzępienia się nieco wygładzają, jednak pozostają. Nóżka kani jest w takich łuskach, ale osoby słabiej widzące mogą widzieć po prostu pastelowo-brązowy kolor. Na dole te łuski się rozchodzą i tworzą taki wzorek. To jest cecha charakterystyczna. Tak ma kania czubajka, którą zrywamy bezpiecznie, którą możemy konsumować. Ten wzorek na nóżce to jest cecha charakterystyczna.
No i ta nieprzyrośnięta do nóżki obrączka i nóżka kani, te blaszki nie są zrośnięte z nóżką kani. Zaraz spróbuję Wam, nie chcę zrywać tej kani, ponieważ mam już dostatek w domu. Dlatego podłożę aparat i zobaczę, co on mi sfilmuje. Chcę Wam pokazać, że ta nóżka nie jest zrośnięta z blaszkami. Blaszki są osobno. Tutaj przez sekundę może o jest widać. Te blaszki są osobno. Nóżka kończy się takim zgrubieniem i okaleczona nie zmienia koloru. Jeżeli okaleczona nóżka zmienia kolor na czerwony albo siny, to tego grzyba nie zrywajcie. To jest charakterystyczna nóżka kani. <clears throat> Tu jest nóżka kani, którą zerwałam wczoraj. Ma to charakterystyczne zgrubienie, ma ten wzorek na nóżce i dodatkowo jeszcze, zobaczycie, ma pierścionek, obrączkę oczywiście. Nóżka wewnątrz jest pusta. Czyli <clears throat> podsumowując, kania ma centki, nigdy nie jest śnieżno-biała. Tych centek też nie ma za dużo. Ma postrzępione brzegi, charakterystyczną obrączkę. Nóżka, jak widzicie, jest w łuskach pastelowo-brązowych, które kończą się wzorkiem. Im bliżej ziemi, tym szerszy ten wzorek i taką jest pusty w środku, ten, ta nóżka jest pusta w środku, czyli zrywamy tylko tą kanię. Tą kanię u góry, natomiast te na dole to też są z rodziny kań, ale tych nie zrywamy. Mówiąc nie zbieramy, miałam na myśli, że ja nie zbieram. Są ludzie, którzy zbierają różne grzyby, ja jednak dla pewności wolę zbierać te, które znam.
A skoro już wiecie, jak wygląda kania, to teraz opowiem Wam, jak ja ją przyrządzam, co ja z nią robię. Niektórzy, jest mnóstwo przepisów w internecie, a ja starym, tradycyjnym zwyczajem kanię albo suszę, albo smażę jak schabowe. Do suszenia nie płuczemy kani, omiatamy pędzelkiem tylko kapelusz i w ten sposób suszymy. Później mielemy zawartość w młynku do kawy. Natomiast do smażenia zawsze zrywam kanię z kawałkiem nóżki. Trzymając za nóżkę, zwilżam wierzch kapelusza. Pod ciśnieniem wodą opłukuję pyłki z tych blaszek, choć one są czyściusieńkie, ale tak dla pewności. I później odwracam z powrotem na wierzch kapelusza i taką szorstką gąbką albo delikatnym druciakiem zmywam te, ten wierzch, te wszystkie łuski, które są na wierzchu kapelusza. Takie kanie po lekkim odsączeniu, znaczy się kładę je na stole blaszkami do góry, one tak sobie leżą z pół godziny i później nadmiar układam na talerz, wkładam do lodówki i w lodówce mogą przeleżeć dwa trzy tygodnie, po prostu dopóki ich nie skonsumuję. Taką umytą kanię do spożycia na bieżąco wycinam ten środek najładniej jak potrafię, dlatego wycinam, że on jest twardy po usmażeniu, on nie chce się za bardzo usmażyć. Ja go wycinam z takim marginesem i później dzielę jeszcze kanię na części, żeby mi się podczas smażenia nie łamała. W ogóle, żeby mi się łatwo panierowało, bo podczas panierowania też może się złamać. Dużo, używam dużo pieprzu, natomiast odrobinę soli. Solę tak, jakbym soliła na przykład pomidor na kanapce, żeby nie przesadzić z solą. Panieruję w jajku roztrzepanym i w bułce tartej i smażę na oliwie z oliwek, dlatego że kania wchłania dużo tłuszczu. I uważam, że ta oliwa jest jednak chyba najzdrowsza. No, użyjcie tłuszczu takiego, jaki lubicie używać w kuchni po prostu. Zawsze smażę najpierw tą wierzchnią warstwę z wierzchniej strony, a później dopiero blaszki, bo w ten sposób łatwiej jest obracać kanię na drugą stronę.
No i co? I pozostaje mi życzyć Wam smacznego. Kania jest przepyszna. Oczywiście, jak wszystkie grzyby, nie jest potrawą, którą chcia-, chciałoby się jeść codziennie, ale czeka się na nią cały rok. Ja się wreszcie doczekałam i mam nadzieję, że Wy również. I teraz jeszcze ciekawostka. Podczas grzybobrania spotkałam taki okaz, który ma jeden kapelusz i trzy nóżki. Nie jest to dobre, ale taka ciekawostka. Także moi drodzy, to tyle na temat w sumie czubajki kani. Mam nadzieję, że mój film pozwolił troszeczkę rozjaśnić komuś pojęcie na temat wyglądu tej kani, zachęcił do zbierania. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.